Drodzy pielgrzymi, kontynuujemy rozważania wielkopostne. Dzisiaj trzydziesty pierwszy temat. Jan przychodzi po matkę. Maria Valtorta, kiedy pisała, notowała to, obja- to objawienie, te objawienia, mówi, że widzi ucznia, ale bardzo bladego, wychudzonego. Jego twarz wyłania się jako twarz człowieka na wpół martwego. Oczy sine, przyćmione, włosy matowe i tak dalej. Bardzo szczegółowo opisuje postać Jana. I dalej pisze, nie ma w nim już ani łagodnego i radosnego, ani pełnego niepokoju Jana. Człowiek ten sam, ale zmieniony. Stąd też i ta wnikliwa obserwacja, i to ten opis w objawieniu. Puka do drzwi. Z wnętrza słyszy głos, kto puka? To ja, Jan. Drzwi się otwierają, wchodzi zdecydowanym krokiem, bo wie, że chce i powinien być w wieczerniku. Nie odpowiada na pytanie pani domu, idzie, bo wie, zna drogę. Ta kobieta, która otworzyła, pyta się, co dzieje się w mieście, ale chyba nie uzyskała odpowiedzi, bo on wchodząc zamyka drzwi i zaraz upada na kolana. Wybiera szczególne miejsce, bo to, na którym siedział Pan Jezus. I kiedy klęczy, płacze bardzo boleśnie. Mało tego, dotyka, całuje obrus. Właśnie w tym miejscu, gdzie wieczerza się dokonała, całuje ten obrus, jest jeszcze bardziej wzruszony. Głaszcze kielich, którego używał Pan Jezus, którego, który trzymał w swoich najświętszych dłoniach. Ten opis jest wzruszający i dzisiaj, i zawsze tak będzie, bo to ogromna miłość. Jan kochał Pana Jezusa w ogromny, tak trudny do opisania sposób.
I modli się: o Boże Najwyższy, pomóż mi, pomóż mi powiedzieć Matce. Przyszedł na tę modlitwę, możemy zinterpretować, do tego szczególnego miejsca, aby nabrać siły, odwagi, bo spotkanie z Matką i powiedzenie tego, co się stało, dokonało, to po ludzku przerastało jego możliwości. Stąd też ten ogromny lęk, obawa, a wszystko kierowane miłością do Matki. Wstaje, rozmyśla, dotyka kielicha, aby tych sił jeszcze bardziej nabrać, zaczerpnąć. Rozgląda się wokół, zauważa, że w kącie leży ręcznik, który służył Panu Jezusowi do wytarcia nóg, stóp apostołów, które obmywał z takim szacunkiem i z czcią głęboką. Widzi kolejny ręcznik, bierze, składa, głaszcze, całuje. To takie czynności nazwijmy codzienne, ale nie w tym miejscu i nie te przedmioty i nie ten człowiek. A więc ta głęboka cześć i miłość wspomnień miejsca, przedmiotów, które używał, dotykał Pan. I słyszy taki głos wewnętrzny, no dalej, no dalej. Sam siebie przynagla, przyspiesza, chce dalej, a jednak nie może. Znowu powraca do stołu, bierze ten kielich, znajduje jeszcze kawałek chleba, którym dzielił się Pan Jezus z Judaszem, maczając w kielichu. To też go jeszcze bardziej wzrusza, jednocześnie przypomina postać zdrajcy. Wszystko całuje, wszystko bierze, chce, chce, żeby te przedmioty były zawsze najbliżej jego serca. Traktuje jako relikwie. I znowu słyszy ten wewnętrzny głos, no dalej, dalej, idź w końcu. Jest lęk, ciągle pochylony, ale wie, że trzeba wyjść. Otwiera, wchodzi do, do izby, gdzie jest matka. Ona się pojawia, widzi, że, że jest zalękniona, że zatrwożona, jest też inna w wyglądzie. Jan podnosi głowę, chce patrzeć na nią, ale jest to bardzo trudne. Dlatego szuka też słów, próbuje otworzyć usta, ale nie może.
To jakiś, nazwijmy, paraliż nie w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale w przenośni to jest taka blokada. Chce, a nie może. Tak się lęka. Stąd też zaraz pojawiają się łzy w jego oczach. Jest po prostu bardzo poruszony. Widząc to, Matka Najświętsza mówi: chodź tutaj, Janie. Serdecznie, jak kobieta potrafi, i to Matka Syna Bożego. Nie płacz, nie powinieneś płakać, ty zawsze kochałeś Jezusa. <clears throat> Te słowa na pewno są ważne, były dla niego już wstępem, początkiem tego wyjątkowego spotkania, w czasie którego miał przedstawić to, co się stało. Te słowa jeszcze chyba, pisze tutaj, odnotowała Maria Valtorta, że jeszcze bardziej uruchomiły jego wzruszenie. To nie pojedyncze, ale już spadające regularnie krople, duże krople łez. I przy tym jeszcze płacząc, jeszcze głośno, głośno zawodził. To było tak przejmujące, że aż przyszła Maria Magdalena, małżonka Zebedeusza i inni, bo nie wiedzieli, co się stało, czy jakaś krzywda, czy jakieś nieszczęście, a tu widok płaczącego rzewnie mężczyzny Jana. Matka mówi: chodź, chodź do mnie, Janie. <clears throat> Przyciska go do serca, trzyma za przegub dłoni. Zostają sami. Jan nie reaguje, dalej płacze i dalej jest poruszony wewnętrznie i zewnętrznie. Dłoń Matki Najświętszej jest kotwicą dla niego, jest radością, jest podporą. Stąd też, trzymając się właśnie tej ręki, przyciska jeszcze bardziej, sam tuli się do serca matki i krzyczy, woła właściwie: przebacz, przebacz, matko, przebacz. Maryja <clears throat> wyprostowana i smutna, trzymając jedną rękę na sercu, drugą na jego ciele, mówi: cóż mam tobie wybaczyć? Tobie, biedne dziecko, co tobie? Jan podnosi głowę, ukazuje się takim, jaki jest, bez tej męskiej dumy. Jest po prostu jak małe dziecko. Płacze, jest wystraszony, jest przejęty, jest poruszony.
Bo opuściłem, bo uciekłem, bo nie broniłem, powinienem być, powinienem ja umrzeć, zanim to się stało. Matko, matko, kto uspokoi sumienie? Maryja krótko i zwięźle mówi: Janie, mniej, mniej pokój, On ciebie kocha, nigdy nie zawiodłeś Go. To te słowa na pewno były potrzebne, ale czy już, czy wystarczyły, czy zaspokoiły? Pewno nie, bo dalej jest targany przypomnieniem zdarzeń i wyrzutami sumienia. Ja wczoraj wieczorem nie potrafiłem go zrozumieć, spałem, on prosił, żebyśmy czuwali, żebyśmy się modlili. Nie czuwałem, nie byłem, a potem uciekłem, kiedy, <clears throat> kiedy ten przeklęty przyszedł z łotrami. Matka strofuje, nie przeklinaj. Janie, zawsze pozostaw ojcu ocenę sytuacji i ludzi. Jan dalej jest podenerwowany, wzruszony, upada, upada na ziemię, jeszcze bardziej płacze. Odpowiedz, Janie, gdzie jest mój syn? Pytanie, którego się bał. Wiedział, że będzie zadane, ale się bał. Jak powiedzieć to ukochanej Matce Syna Bożego? I tak, mówiąc językiem naszym współczesnym, próbuje coś. Mamy takie określenie szkolne, duka, czyli jakoś próbuje wykrzesać sobie, z siebie jakieś słowo czy drugie, ale to nie bardzo wychodzi. To, co uchwyciła Maria Valtorta, to tylko z miłością. Matko, matko, wiele razy matko. Kiedy już nie mógł bardziej, bo musiał dać tę odpowiedź, krótko jest skazany. A Maryja pyta, a gdzie jest w tej chwili? Uczyniłem wszystko, żeby mnie zobaczył. Chciałem, starałem się. Matka mówi, ja wiem, ty nie widzisz tego, ale ja tak samo w tym samym czasie i tak samo odbieram cierpienie i ból. Moje ciało jest porozrywane przez biczowanie, na moim czole znajdują się ciernie, czułam uderzenia, wszystkie po kolei tak samo. Ale teraz nie widzę, teraz nie wiem, gdzie mój syn. Stąd też <clears throat> Jan Zakłopotany, bo tego nie wiedział, co powiedziała Matka Najświętsza, że tak samo cierpi, chociaż fizycznie tego nie widać. To wszystko odbywało się wewnętrznie, ale miało taki sam ból, takie samo cierpienie jak Syna Bożego. I matka woła: o Boże, daj mi sił, On musi mnie zobaczyć. Chodźmy, Janie, gdzie On jest? Wyszedł z domu Piłata, odpowiada. Ta wrzawa, ten tłum, wszyscy krzyczą, on jest związany, stoi na schodach pretorium. Czeka na krzyż. Później droga na Golgotę. I krótka decyzja Matki Najświętszej. Janie, weź niewiasty, idziemy. Weź też kielich, ten chleb, te ręczniki. Będą dla nas pociechą. Chodźmy. Kobieta, a taka zdecydowana, pewna i wiedząca, czego chce, dlaczego chce, bo chce zobaczyć syna. Jan zbiera te przedmioty, wkłada, <clears throat> przykłada wszystko jeszcze raz, zwłaszcza ręczniki, do, do serca, do twarzy, całuje kielich, chleb, wszystko zabierają. Matka nakłada welon i wyruszają. Podaje w objawieniu, że Maryja nie płakała, tylko drżała. Była tak przejęta dreszczami wzruszenia, a jednocześnie łączności. Wychodzą, wychodzą kobiety, wychodzi Jan. I Matka Najświętsza krótkie upomnienie, taką, takie polecenie wydaje. Zamknijcie, córki, zamknijcie się, córki, nie płaczcie, chodźmy. Maryja wspiera się u boku Jana i idą przed siebie. Amen.